Dzień dobry, dzień dobry. Dzisiaj szesnasta propozycja, jak szybko przeczytać książkę. A właściwie to bardziej jak zmotywować dziecko do tego, żeby chciało zajrzeć do książki. Myślę teraz o tych samodzielnie już czytających młodych ludziach z pierwszej, z drugiej, z trzeciej klasy, którzy muszą czasami coś przeczytać, bo w szkole mają takie zadanie do wykonania i niekoniecznie jest to ich zadanie, tylko tak czują, że ktoś im nakazał, książka niekoniecznie im z okładki czy z tytułu przypadła do gustu i możemy zrobić tak, żeby zachęcić dziecko do tego, żeby tam jednak zajrzało, bo często okazuje się, że mm, może jakaś ilustracja, mm, może jakiś wyraz jednak zaintryguje, zaciekawi, roznieci tą ym, taką właśnie ciekawość poznawczą. Yy, przeczytamy tę książkę w bardzo szybki sposób. A mianowicie siadamy razem z dzieckiem i to jest ważne, że nie ty samo to zrób, tylko e, dziecko, które ma pewną trudność w tym, żeby otworzyć e, ten świat, <laughs> który między okładkami się znajduje, potrzebuje naszego wsparcia. My musimy tutaj jako dorośli stanąć na wysokości zadania i wesprzeć dziecko swoją obecnością, swoim ciepłem, swoją bliskością, swoim taką, taką akceptacją całego dziecka i jego zachowania. I siadamy razem. I możemy to zrobić my, ale możemy też to zrobić na zmianę, że oto dziecko i ja będziemy na zmianę czytać pierwsze zdania z każdej strony. I tak po prostu szybko przeczytamy książkę pierwszy raz. I być może w ten sposób dziecko z łatwością albo z większą przyjemnością wejdzie w czytanie to takie um, samodzielne. Nie będziemy tej książki czytać do końca, przeczytamy sobie kilkanaście stron. Wzięłam do ręki dziewczynkę, która rozmawiała z drzewami, Natasza N.Farrant, ilustrację L.L.Corrywyd, Nasza Księgarnia wydała. No to zaczynamy. W zacisznej dolinie, nie tak daleko stąd, przysiadła, leci, yy, przysiadła leciwa posiadłość. Czasem, jeśli się dobrze wsłuchacie pośród drzew, dobiegną was głosy. Zastanówcie się jednak. Czasem przytulała się do pnia. Ile to będzie kosztować? Sir Sidney skinął głową. Obiecujesz? Upewniła się Oliwia. Oliwia leżała na ściółce leśnej, a w jej uszach zadudnił dziwny głos. Knieja była zupełnie dzika, lecz Oliwia nie bała się ani trochę. Ale wariactwo, pomyślała Oliwia. Jak na zawołanie podmuch wiatru przemknął przez polankę. Twoim dębem drzewko zafalowało na wietrze, dzięki czemu przez chwilę zdawało się większe. Czy jestem wspaniały? Naciskał dąbek. Sarna wyskoczyła na polankę i przystanęła, nadstawiając uszu. W pół drogi do korony natknęła się na dziuplę obramowaną starymi liśćmi, która z uwagi na rozmiary wydawała się doskonałą kryjówką.
Przestała patrzeć na gałązkę i położyła się na plecach, by mieć dobry widok na komary nad sobą, ciemne i ciężkie od liści wyciągające się ku niebu. Czy to naprawdę las księcia? Ponownie zmarszczyła brwi. Ujadanie psów rozbrzmiewało coraz bliżej. Tutaj, szepnęła, gdy dotarł do jej kryjówki. No właśnie. Jeżeli młodsze dziecko, no to my to możemy zrobić, nawet z taką jakąś tajemnicą w głosie, a im starsze, to możemy zaproponować właśnie, że ze stron parzystych y, będzie czytało dziecko, a z nieparzystych my y, i wytworzy się taki dialog. A z drugiej strony my też jako dorośli możemy wtedy swoje tutaj odczucia dodać, tak żeby dziecko usłyszało. No, nawet zaciekawiła mnie ta historia, wiesz co? Może ja też sobie ją przeczytam? Tylko oczywiście to musi być takie nasze, prawdziwe, autentyczne, niezmyślone. Jeżeli rzeczywiście mi się ta historia podoba. Albo może będziesz mi czasami trochę czytała na głos, albo będziesz mi zdawał relację, mówił, co tam się dzieje, no bo mnie zainteresowała ta książka. Hmm? To jest jedna rzecz. A druga, mam w ręku wynalazek Hugona Cabreta, też z wydawnictwa Nasza Księgarnia, to dawno temu już wydane, nawet nie wiem, który to rok, nie znajdę tak łatwo, więc nie powiem, dwa tysiące ósmy. I tutaj możemy pokazać dzieciom na przykładzie tej książki, że niekoniecznie to, co na pierwszy rzut oka wydaje się takie grube i ciężkie, jest taką opowieścią, którą długo i mozolnie będziemy czytać. Bo wynalazek Hugona Cabreta, zresztą zekranizowany, jest tak skonstruowany, że mamy tutaj część pierwszą i rozdział pierwszy Złodziej i książka rozpoczyna się od dwudziestu siedmiu stron, tak, tak, ja to wszystko policzyłam, rozpoczyna się od dwudziestu siedmiu stron, które są historią zilustrowaną. Jak te historie zilustrowane się tutaj, ten, ten początek się tutaj kończy. W ogóle intrygujące są te ilustracje, cudowne. To rozpoczyna się historia ym, zapisana, po czym znowu mamy historię zilustrowaną i zapisaną i tak przeplata się ta warstwa wyrazu i obrazu i książka, choć liczy ponad pięćset stron, pięćset czterdzieści kilka, to tak naprawdę sto osiemdziesiąt stron jest tylko ym, zapisanych tymi znaczkami, robaczkami zwanymi literami i to jeszcze niewiele jest takich stron, które są zapisane od góry do dołu. Często jest tak, że strona ma właśnie tylko pół albo, yy, albo, albo nawet jeszcze mniej. Teraz akurat nie mogę trafić. Więc też taki piękny przykład yy, na to, żeby dziecko zaskoczyć, żeby młodą młodzież zaskoczyć i pokazać, że a, książka ma swoje tajemnice. Także dzisiaj szybkie czytanie książek.
Oczywiście to nie jest celem moim, żeby pokazać dzieciom, że tak należy czytać książki szybko, <laughs> tylko celem moim jest, żeby rozkochać, rozsmakować, rozniecić tę taką naturalną potrzebę czytania w czasie wolnym, dla relaksu, dlatego, żeby poznać, dlatego, żeby się czegoś dowiedzieć, dlatego, żeby potem dyskutować o tym, co się przeczytało. To jest moim celem. Ale każde dziecko ma swoją drogę do tego, żeby stać się bibliofilem. Niektórzy nie lubią czytania. Tak? I takimi czytelnikami tym bardziej opiekujemy się serdecznie, bo ten, kto potrafi też pięknie zwerbalizować swoje odczucia, mówi: nie lubię, książki są nudne, wolę robić to i tamto. To jest osoba świadoma tego, co lubi, a czego nie lubi. Więc ucieszmy się z tego, że nasze dziecko ma taką świadomość, ale też i pokażmy mu drugą stronę medalu. Pozdrawiam Was serdecznie, do zobaczenia.